W tym roku seria Battlefield obchodzi 20-lecie powstania i w związku z tym każdy gracz może odebrać takie oto mocno sentymentalne tła karty gracza. Tym razem polecam również przeczytać bardzo fajne deskrypcje. Nie ukrywajmy, moment wieńczący ten jubileusz nie jest dla serii jakoś wybitnie udany, kierując się raczej w stronę przeciwległego bieguna tej osi. Aczkolwiek paradoksalnie być może to będzie nowe otwarcie i impuls dla ekipy, która zacznie tworzyć na nowo spoiwo po wszelkich wewnętrznych przetarciach. Może trochę zbyt idealistycznie, jednak to też nie jest kwestia możliwa do rozgrzebania prostolinijnie w kilku zdaniach, opierając się o format newsowy. Nawet nie miałem pojęcia, co faktycznie szykuje się już do ogłoszenia w kuluarach. Okazuje się, że ten 20-letni jubileusz faktycznie urósł do miana momentu przełomowego, który zaczął się dokonywać tak na dobre od premiery Battlefielda 2042, gdy ze studia odeszło główne kierownictwo, zastąpione przez de facto nie gorszych od siebie. Gorzej niż od premiery już nie było. Ale o co chodzi? Otóż w czwartkowy wieczór General Manager DICE Byron Beede postanowił podzielić się z nami przyszłością wychodzącą poza najbliższe ramy horyzontalne i dzisiaj zajmę się tymi najważniejszymi kwestiami, pomijając niepotrzebne wyolbrzymienia wymieniane przy tego typu oświadczeniach. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów z Battlefielda, to zachęcam do subskrypcji kanału oraz oceny tego materiału. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Głównym wątkiem jest tąpnięcie, jakim można określić gotowość dyrektora kreatywnego DICE Larsa Gustavsona, znanego jako Mr. Battlefielda, na nowe wyzwania, co oznacza de facto jego odejście. Człowiek, który pracował dla serii, był synonimem serca Battlefielda od przeszło 20 lat, gdy Battlefield wyewoluował od projektu Codename Eagle, a studio nosiło nazwę Refraction Games, żegna się ze swoim opus magnum, jakim bez względu na obecne zawirowania należy określić serię Battlefield, która od tych 20 lat działa aktywnie w branży, nieraz przecierając pewne szlaki. I choć w ostatnich kilku latach rola pana Larsa miała coraz mniejsze znaczenie w kwestii decyzyjności i samej ingerencji w kreowanie struktury gry, tak musimy sobie wyobrazić, jak potężnym był on spoiwem w kontekście gorszych momentów wprowadzania nowych pracowników w ten wyjątkowy świat, czy zwykłym monolitem podnoszącym morale w geście wizerunkowym. Mimo że decyzja zapadła już zapewne sporo czasu temu, do samego końca aktywnie uczestniczył w przekazaniu pałeczki, spotykając się z Marcusem Lehto, o którym w dalszej części, czy wystąpił w jednym z kluczowych briefów poświęconych 2042. Bez niego seria nie będzie już utożsamiana z tymi samymi wartościami, jednakże w kierownictwie pozostawia on wielu swoich padawanów jak Florian Dranzi, Ryan MacArthur, Daniel Berlin, Oliver Anderson, Niels Stolinga i jeszcze kilku innych, którzy zostali z tej elitarnej grupy tworzącej monolit przez wiele lat. Bez wątpienia jednak jeden z ostatnich bastionów właśnie padł. I choć wiem, jakie macie teraz do tego nastawienie, tak w kręgu deweloperów jest również wielu fanów Battlefielda aktywnie uczestniczących i pamiętających czasy Battlefielda 3, dlatego przyszłość, jak sami się zaraz przekonacie, nie jest ostatecznym wyrokiem, a pewną zagadką, która, tak, racja, może okazać się równie dobrze tym pierwszym, ale jakoś chyba nikt tego by sobie nie życzył.
Panu Larsowi życzę drugiej młodości w branży i na pewno o nim nie zapomnimy w kontekście dziedzictwa dla serii, o czym wiele osób w komentarzach na Twitterze jakby kurczę zapomniało. Postawmy sprawę jasno. Roszady w firmie kiedyś musiały się na dobre dokonać, kiedyś musiał przyjść ten moment, zwłaszcza po tylu latach w tak dużej firmie i mimo że sam nad tym ubolewam, tak widzę nawet w naszym rodzimym CDP, jak mają miejsce takie zmiany kadrowe. Nawiązując do Wiedźmina, coś się kończy, a coś się zaczyna. Wspomniany wcześniej Marcus Lehto nareszcie ogłosił nazwę swojego studia w Seattle Ridgeline Games, które będzie odpowiedzialne za narrację kampanii osadzonej w uniwersum Battlefielda, co znaczy mniej więcej tyle, że odnosi się do kolejnego Battlefielda, a nie Battlefielda 2042. Ważny jest także aspekt podejścia pana Marcusa, który, przypomnijmy, jest twórcą serii Halo i w branży sam ma doświadczenie niewiele mniejsze od pana Larsa. Wielokrotnie za pośrednictwem Twittera deklarował przypomnienie dziedzictwa Battlefielda, tworząc kampanię z zasobów, jakie oferuje dzisiejsza technologia. O niego naprawdę jakoś bym się nie martwił, aczkolwiek problem może tkwić w tym, że obecnie trwa dopiero nabór pracowników do jego studia, co może zwiastować, że następny BF będzie powstawać w nieco dłuższej perspektywie. Z drugiej jednak strony oznaczałoby to w końcu odpowiedni czas na dopracowanie gry i tego restartu serii, która, przypomnijmy, według General Manager pani Rebeki ma powrócić na zasłużone miejsce w branży w przeciągu 3 lat. Ridgeline Games to jedno, ale DICE LA, czyli Ripple Effect, to drugie. To oni ratowali Battlefielda 4 i to oni wielokrotnie przyczynili się do tworzenia świetnych dodatków DLC czy następnie map dla całej serii. To oni wpadli też na pomysł portalu. Obecnie DICE zajmie się multiplayer jedynym w swoim rodzaju, a Ripple Effect skoncentrowany jest na wykreowaniu całkowicie nowego doświadczenia, które uzupełni pierwotne ramy, bazując na fundamentach serii. Czyżby zatem rezygnacja z portalu w dłuższej perspektywie? Skoncentrowanie się na dwóch faktycznych motorach napędowych i kampanii? Czymś tu mimo wszystko pachnie, ale taki jest, jakby nie patrzeć, rynek. Tutaj pieczę sprawuje pan Christian Grass, również długoletni pracownik w branży i w samej firmie, a sam dorobek DICE LA pozwala czekać generalnie z utęsknieniem na ich pomysły. Może nareszcie wykorzysta się potencjał Battlefielda, który próbowano uruchomić w Burzy Ognia, czy Hazard Zone, popełniając wtedy też podstawowe błędy i zaniedbując podstawkę, czego efektem są też m.in. obecne czasy. Battlefield 2042 wciąż jest wspierany, ma ciągle nadchodzącą zawartość, ale podział zajęć poszczególnych części deweloperskich względem przyszłości oznacza, że nacisk kładzie się już na powrót Battlefielda z uwzględnieniem jego wielkiego dziedzictwa jako kolejnego tytułu. To też tak a propos tematu z poprzedniego odcinka. Vince Zampella od trzęsienia ziemi na przełomie grudnia i stycznia pomału buduje kolejny zespół na jakiś dłuższy okres czasu i nawet jeśli wciąż Battlefield 2042 jest dla wielu osób gwoździem do trumny, bo to nadal jakby nie patrzeć niedokończony produkt z brakiem podstawowych mechanik, tak zmiana stylu, poprawa i próba zmiany baczenia na ów produkt ma generalnie miejsce, mimo że emocje podpowiadają często nieco inaczej.
Jak stwierdził sam Zampella, 20 lat to ogromne dokonania dla każdej serii bez względu na branżę. Mamy możliwość, aby ukształtować to, co nadejdzie. Mamy kierownictwo, pasję i talent, aby zbudować dla graczy ekscytujące doświadczenie w nadchodzących latach. Seria cały czas ma coś do udowodnienia, tylko przez pogubienie się czy też uzależnienie się od apodyktycznych decyzji spowodowało, że DICE i Battlefield znalazły się tu, gdzie są obecnie. Zampella jest na tyle mocną osobistością, że jest szansą na autonomię, co pokazywał wielokrotnie, sprzeciwiając się EA, tworząc na boku Apex Legends, gdy postawił firmę z Redwood przed faktem dokonanym. Dobrze, aby również tutaj dostano szansę na zrobienie dobrego Battlefielda, bo potencjał zawsze był i jest tak naprawdę ogromny. Kierownictwo ma przepracowane w branży wiele lat, proces budowania trwał długo i był dla Battlefielda pewnymi wiekami ciemnymi, zatem zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Na pewno nie można się nie wiadomo jak napalać, bo dobrze wiemy, że uratuje nas jedynie spokój, chłodna głowa oraz dystans. Make Battlefield Great Again i żadne walone never be the same. Korzystajcie z tego, co wypracowano przez 20 lat i dostosujcie to pod obecną technologię, tak abyśmy my wszyscy byli po prostu zadowoleni. Ave.